Czarny kot mi uciekł. Na wydmy. Dzień dobry. Patrzcie, tu jest wiertło, do samego piekła się chcą dokopać. O. A tam, co tam jest na górze? Mewa. No i będą wiercić do głęboko chyba, no. Ja nie wiem, co to jest za sprzęt. Pierwszy raz widzę takie wiertło. No ja już wam pokażę plażę, bo dzisiaj nie mam pomysłu na filmiki żadne. Ciekawe. Ech. Wiecie co? To był taki fajny czarny kot. Może go jeszcze raz zobaczymy. Ale on był dosyć szybki, to nie wiem, czy go zobaczymy. No i znowu te statki, te same statki cały czas tu stoją. O, leżaczek chyba dla mnie, dla Jędruś. Co? No tak, no właśnie dla Jędruś. Skorzystamy sobie chyba z leżaczku. Ach. O, jakie szczęście zawsze Jędruś ma. Może sobie usiąść na leżaczku. No to dla Jędruś chyba, wydaje mi się. Ach, to dobrze. Ach. Ty, działka, popływamy sobie? Może co? Zobacz, ja nigdy nie pływałem na skuterze wodnym. A tam siedzi chyba maestro. No, wypożyczalnia taka, tu można sobie coś zjeść i sobie chyba popływać. No i co tam mam za statki? Policzmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 12, 13. Co tam jest? 14, 15? Czy coś innego to jest? Nie no, statki, to 15, tak? 15. Mewy, sroki, boje, a gdzie żona? <laughs> Żona jest, patrzcie. Żona jest.
Na wydmach. <laughs> Żona śpi jeszcze. Ja nie obudziłem dzisiaj żony. No, bo musi pospać jest która godzina? 8:14. Dzisiaj bardzo późno wyszedłem na rower. O, ja tu wiertło do samego piekła, patrzcie, do samsary, tak chcą się dokopać. A mewa dalej siedzi, jak siedziała 3 minuty temu. No i dobrze, no to teraz co dalej? Idziemy kąpać się. O, widzicie? Już płynie pan z bojami. Z bojami płynie? Ej, zaraz wam pokażę. O. Ciągnie za sobą boje pan. No dzisiaj naprawdę dużo znaków od samsary wielkiej iluzji Maja. Płynie i ciągnie boje. To może moja żona już wstała z wydm i z boją płynie, co? Czy to jest możliwe? Działka, to ty płyniesz? Dobra, to jest już przydługie nagranie, więc zakończmy miłym akcentem i pojedziemy dalej dzisiaj świecić mądrością. Dzień dobry, o, dzień dobry. Tu już glony, bo czarne były, to już działają w tej sprawie. No, ale mi się udało z tym leżakiem fajnie. A żona boje ciągnie ze sobą. Tak jak mówiłem, kamień albo boja, no. Zobaczcie, jeszcze płynie dalej. O, przepłynie, ja nie wiem, długo, no ale widać, że żona ma kondycję. Halo, jesteście? Gdzie jesteście? Dzień dobry, tu Jędruś, światło mądrości, Jędruś.